Siemanko, z tej strony TyTanekk. Dzisiaj nie zgadniecie, w co będziemy grać. W Paper.io 2. Ja tu już trochę grałem, dlatego że nagrywałem odcinek i akurat niestety się nie udało. I w ogóle piszcie, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak ja to wszystko nagrywam, gdzie ja to montuję i tak dalej. Spróbujmy jeszcze trochę klejnotów. Dobra. I jeszcze Was poinformuję, że pod żadnym pozorem nie reklamuję tutaj niczego. I jedno, co chcę powiedzieć, to to, że właśnie na samym początku odcinka kupujemy sobie skórkę. O, jaki dinozaur. Fajny, słodki. To może Wam powiem, jakie skórki mam. Od zwykłych zaczniemy. Ze zwykłych mamy taki klocek, kwadracik. On jest zawsze w tej grze, to jest początkowy w ogóle, początkowa kostka. I tutaj te kolory się zmieniają, to nie jest tylko żółty, więc co grę zmienia się kolor, ale nie tak, że jest żółty w pierwszej grze i już nigdy go nie będzie, tylko jeszcze czasem będzie, ale no tak jakoś, no. Bałwanek, laleczka, ninja, ninja czerwony, ninja niebieski, gra na konsolę takie Nintendo, duszek, kukułka, kuska, skrzacik, aniołek, krab, ninja taki słabszy, El Primo albo jakiś sumo, indyk albo kurczak, bobasek, robot, teletubisie, teletubiś tak naprawdę, dinozaur, taki jakiś zakapturzony chopek, króliczek i piesek. Z rzadkich mamy burgerka, autobusik, samolocik, donacik, kaczuszka i tutaj mamy zagraj w 120 gry, bo te wszystkie rzadkie są na misję. I jeszcze przed tym odcinkiem, co nagrywam, przed tym miałem dosłownie już 100, ponad 100 gier, więc jeszcze kilka mi by brakowało, no ale to się zresetowało. Papier toaletowy, kubka, toaleta, krówka, samochód, słoń, myszka, Tu mamy ulepszenia i już wiem, co to ulepszenia. Tutaj możemy sobie ulepszać takie kostki. I w grze nam te kostki gra proponuje. I przez to, że nam te kostki proponuje, to jest jako ulepszenie. To jest coś typu ulepszenie właśnie tej swojej rzeczy. Ja Wam zaraz pokażę, o co tu chodzi. Ale no, ulepszenia. Myszka, hipopotam, taka wałek do malowania. Nie wiem, co to jest, dzik jakiś, słoń inny, czy coś takiego. Jednorożec, ręka Thanosa, czy kogo tam była. Harry Potter, taki skamieniała czaszka zakapturzona i młot Tora, a nie bez powodu Tora. Dlatego, że tutaj w ustawieniach możemy zmienić swoją nazwę. I nazwę zmieniłem na Tychy Ory i wtedy dostałem właśnie tą skórkę. Z epickich mam tylko czaszkę, węża w UFO, jakąś babajagę, ślimaka i dinozaura, tego co przed chwilą widzieliście. I ze specjalnych mam jeżyka, łyżwę, pingwinka, dynię, renifera, Mikołaja, morsa, takiego z mewą, pająka, wiewiórkę, takiego jakiegoś kukułkę z panem, krasnoludkiem i tak dalej. Jakiegoś dziadka i czarownicę. My gramy sobie reniferkiem. I zagramy tutaj dwie gierki dzisiaj. I mam też rangę Elita, to Wam mogę pokazać. Elita 1. To jest... No już dużo mam, bo jest brąz, brąz 2, brąz 3, srebro, srebro 2, srebro 3, złoto raz, 2, 3, platyna raz, 2, 3, diament raz, 2, 3 i elita. A najlepsza to jest legendarny 3, więc nie dużo nam brakuje. Więc w sumie grajmy te dwie gierki. W tej pierwszej gierce ja Wam pokażę, o co chodzi. To tutaj się nie przejmujmy, musimy zająć co najmniej 10%, to to szybko pójdzie, bo już mamy 12. I tu chodzi o to, że po prostu zjadamy tą mapę i jeżeli my sami siebie przejedziemy, to giniemy. Jeżeli ktoś po nas przejedzie przez tą linię taką, co zostawiamy łącząc mapę i zjadając ją, no to wtedy też giniemy. Tak samo jak ja teraz zrobiłem. Więc tak naprawdę Są też wieżyczki, które nam właśnie tyle dają z tej mapy. I jeżeli ktoś będzie w obszarze, tak jak tutaj ten różowy zrobił tą wieżyczkę, to jeżeli ktoś będzie w obszarze takiego różowego, to też ginie, jeżeli natrafi na coś takiego. My sobie tutaj gramy. My sobie dzisiaj zagramy tylko dwie gierki. Ja też tak na szybko robię ten odcinek, bo no idą święta, musimy się przygotowywać do tych świąt. A ja wam wrzucam odcinek, bo jest tak naprawdę 23, więc nie dużo przed świętami, bo święta już tuż, tuż, ale no jest dobrze. Kto to nam się tu jeszcze zrespił? Tam na dole się respią, bo na dole my tu mamy mało, nie ochrony, tylko no prawie w ogóle tutaj nas nie ma, nie mamy tutaj, prawie w ogóle tutaj nas nie ma. I te gwiazdki właśnie dostaje się, żeby mieć większe rangi. Jeżeli zdobędziemy 100%, to mamy właśnie taką bonusową grę, gdzie możemy wszystko zbierać. Tam była skrzynka, niestety jej nie zebrałem. Ale możemy sobie dużo rzeczy zebrać. I jeszcze dlaczego ta mapa jest taka krzywa? A otóż dlatego, że no ja wam teraz tego nie pokażę. W sumie pokażę wam, bo tu są kraje. I my wypełniamy te kraje. Bo tak sobie wymyślili. Więc wypełniamy teraz ten kraj. I chyba powoli kończymy odcinek. Dobra. Musimy ten kraj cały wypełnić, żeby odblokować Europę, bo nasz cel w tym odcinku to odblokować Europę. Dobra. Bobasek. Ja też mam tego bobaska. I skarpety, nie pamiętam, czy wam pokazywałem, ale jak zdobędziemy 75 skarpet, bo ja już kilka skrzynek tam odebrałem. Dobra. Nabiło nam się 14%. I o, tutaj mamy TT. Ja już dwie skrzynki odebrałem. 75 i 200 na tym odcinku raczej nie dobijemy, więc gramy sobie tą gierkę. Zagramy sobie w sumie 85%. Jak będziemy mieli 85%, to możemy skończyć. Skończyć grać. Ja wam wtedy tylko kilka rzeczy powiem.
Nie wiem, czy już wam mówiłem, bo kilka odcinków nagrywałem, bo się okazało, że wszystkie bez głosu. No i tak jakoś się okazało. I nie wiem, czy wam mówiłem, ale piszcie w komentarzach, czy nie chcielibyście wiedzieć, jak ja to wszystko nagrywam. Bo mogę wam wrzucić shortsa, gdzie pokazuję, jakie programy do tego używam. I oczywiście nie, to nie jest reklama, to nie będzie reklama żadna. Tak po prostu, żebyście mieli, bo ktoś też może chcieć nagrać jakiś odcineczek albo coś takiego. A na przykład nie wie, jak to zrobić i nie chce też dużo pieniędzy wydawać na taką kamerę, a youtuberzy nagrywają na kamerach. Bo youtuberzy też już trochę się na tym zarobili i wiedzą, że to ich nie zawiedzie ta praca. A ja na przykład jeszcze nie zarobiłem ani grosza z tego, dlatego że trzeba mieć kilka tysięcy chyba subskrypcji, żeby zacząć dopiero zarabiać. Więc ja na razie nie używam jakichś wielkich programów, premium ani nic. Po prostu taki program, jaki mam, taki używam. No i tyle tak naprawdę. No, co ja mogę więcej z tym zrobić, no. Gdzie ten gościu się zrespił? Już go nie ma w sumie. O, tam jest ktoś i tu jest ktoś, ale mamy przerwę. Dobra. Koniec reklamy. Ja sobie tutaj spróbuję zrobić to. No i jest dobrze, po prostu jest git, dobrze. Już tak naprawdę kompletnie nie wiem, co mówić, bo nie wiem, czy mówiłem wam coś, czy czegoś wam jeszcze nie mówiłem, bo mi się kompletnie to wszystko myli. Ale jeżeli dokończymy ten kraj, czyli jeszcze 10% będziemy mieli teraz, co ja to teraz zrobię, to odblokujemy Europę i pokażę wam, jak wygląda takie odblokowanie kraju. Tylko musimy tą Europę odblokować. Dobra, mamy 7%. Dobra, już mamy 13%. To tak naprawdę moglibyśmy zginąć, ale jeszcze się postaram i trochę tutaj zagram. Oj, no nie, prawie. Prawie miałem tego zielonego.
Z czego ten zielony jakoś bardzo mocno gra. No, odblokowaliśmy już, mamy 100%. Te 6% idzie na monetki. Mamy kolejny kraj i Europa. Europa odblokowanie. I najchętniej bym teraz Polskę chciał zrobić. Ja chcę tutaj chociaż zobaczyć, gdzie jest Polska. Widzę Polskę. Ona nie jest przez nikogo zajęta. To może jeżeli będę następny odcinek z Paper.io nagrywał, to wtedy może uda mi się tą Polskę zrobić. A ja teraz się z Wami żegnam. Narka! Narka, narka, ale to znowu ja. Przypominam o subskrybowaniu kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, zostawienie lajków, jeżeli Wam się podoba. Jeżeli chcecie, żebym zmienił content, to piszcie, poinformujcie mnie. Przypominam o moich social mediach. Nazwa to oczywiście wszystko z małej Tytan, podłoga, czyli minusik na samym dole, ity. I tak w ogóle już nie w Londynie, tylko w miejscu, gdzie wcześniej nagrywałem. Mam nadzieję, że podobały Wam się shortsy z Londynu. Przypominam także o tym, że możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym Wam powiedział, na czym to nagrywam, jak to nagrywam i w czym to montuję. Teraz naprawdę narka!